Oto zapora w Rånåsfoss na rzece Grom, Glommie. Stan rzeki powodziowy. Naprawdę nie chciałbym tutaj pływać w pław dzisiaj. Widać, woda aż podeszła do słupów energetycznych, a tam dalej idąc tą drogą, to widziałem, że aż się wychlapuje poza koryto rzeki. Tu jest na szczęście odrobinę wyżej, no i bezpieczniej. No ale żywioł robi naprawdę oszałamiające wrażenie. Tutaj te, te fale, nie wiem, film tego nie oddaje, ale one tutaj mają naprawdę wysokość kilku metrów. Tutaj kajakarze ci ekstremalni, raj dla nich byłby. Oczywiście całą galerię zdjęć dobrej rozdzielczości dostaniecie w opisie pod filmem. Zdjęcia są przypięte bezpośrednio do OpenStreetMap. Tutaj w tym miejscu widać, jak już woda zaczyna występować poza koryto rzeki. Tu przy brzegu jest taka ścieżka rowerowa, którą już zdążyło pozalewać. Fale, fale jak na morzu. <laughs> O! <laughs> Teraz poszła fala. Jeszcze przyzumuję, jak to się tam kotłuje.